Siema, w tym filmiku pokażę Wam, jak pobrać Too Many Items do Minecrafta 1.2.5. Na początku wpisujemy Minecraft Forum Too Many Items 1.2.5 w Google. Następnie wybieramy pierwszą propozycję i zjeżdżamy na dół, aż znajdziemy. I naciskamy ten link. To nas przekieruje do innej strony i czekamy, aż się załaduje. Naciskamy Skip Ad i zapisujemy. Ja tego nie będę robił, bo już mam pobrane. Teraz wypakowujemy to. Naciskamy wypakuj Minecraft Too Many Items Minecraft 1.2.5. Nie w start wpisujemy procent appdata procent Minecraft bin. Naciskamy Minecraft jar, otwórz za pomocą archiwizer WinRAR. Usuwamy folder meta-inf i przerzucamy wszystkie pliki z Too Many Items do... Naciskamy Ctrl A i przenosimy wszystkie pliki do Minecraft Jar. W ten sposób. Teraz sobie wejdziemy w Minecrafta i pokażę Wam co, gdzie i jak.
Ja tu mam innego moda, więc nie sugerujcie się tym, co widzicie. Za chwilę wam pokażę wszystko, jak to działa. Au. Au. Możemy włączyć Creative'a. Możemy latać i być nieśmiertelnym. Możemy zrobić dzień. Możemy od razu zmieniać poziom trudności w ekwipunku. Lub zrobić noc. I zrobić tak, żeby padało. Tutaj nie będzie padało, bo tu jest pustynia, to wam pokażę. O, widzicie? I teraz można jeszcze, jak jeden raz się kliknie lewym, to dostaje się czegoś 64. Jak raz prawym, to się dostaje tego czegoś jeden raz. Jak się naciśnie Shift i lewy, ma się czegoś nieskończoność, 111. Widzicie? Dobra, a jeszcze możemy sobie ten. A zapisać jakiś ekwipunek. Mam tak, a teraz mam tak. Dobra, to chyba było już na tyle, więc mówię wam nara.